Jo, siemanko. Dzisiaj będziemy grać z W W dwa K dwadzieścia cztery. Mam innego pada, bo mam P S pięć kupiłem. Więc będziemy zaczynać nagrywać. A wezmę. Okej, kontra King of the Ring. Jesteśmy na SmackDown. Yes! Okej. Nie, nie, nie podpinaj. O nie, co ja zrobiłem? Najgłupszego. Kurde. Nie udało mi się zrobić kontry. Dobra, jest kontra. Kurde. On też zrobił kontrę. Dobra, kontra. I jedziemy. Ale dostałem. Dobra, wychodzę z ringu. Co ja zrobiłem najlepszego? Nie wiem. Wstawaj. Ja nie chcę zostać wyliczony. Dobra, kontra. Dostał w rękę. Proszę. Dobra. Jak chcesz, to mnie wrzuć do ringu. Za długo się zastanawiałeś. Aj, ale kontrę zrobił. O nie, do ringu chcę wrócić. Zostanie wyliczony chyba. Tak, wygrałem, widzowie. Udało mi się wygrać. Krótki pojedynek. Ale mamy to. Jest.
I teraz wielki pojedynek Cody Rhodes kontra Roman Reigns. Jestem Cody Rhodesem. Ale dostałem kopa. Na początek już kop. Od Romana Reignsa. Dobrze, kontra. Dobrze. Dobrze. Wchodzimy na trzecią linę. No i skaczemy. O kurde. Nie trafił. Dobrze. Roman Reigns nie trafia. Ale ja daję radę. Dobrze. Na trzecią linę. Wchodzimy, czekamy. Chodź, wstań. I cios w głowę mocny. Pyk, pyk, pyk. O kurde, podpiął mnie. Specjalnie tak robię, żeby trochę Roman... Znaczy Cody Rhodes odpoczął. Odpoczął. Trzeba trochę odpocząć. Niestety. Teraz nie ma możliwości kontry, niestety. No kurde. Nie mogę tego tak przegrać. No i nie przegram. Tak. W taki sposób. Dobrze, dostał. Kolejny raz. Nie trafiłem. Kolanem w głowę. Dostaję. O kurde. Teraz to ja dostaję.
Dobra, teraz Roman Reigns zostaje. Dobra, o kurde. O! Dobra, tu była kontra. Dobrze. Trzecia lina. I robimy skok. Nie trafiłem. Nie było możliwości kontry niestety. Podpiniam. No. Dwa. Okej. Trochę trzeba odpocząć. Zostałem prawie wywalony z ringu. I chyba zaraz... O kurde. Mogłem wyjść. Nie dało się. Dobrze! To nie kontra. No i nie. Zostaję. Dobra, wchodzimy do ringu. Pyk, pyk, pyk. Dobrze. Dobrze. Skupiam się tak na klacie, na rękach, a na nogach wcale jakoś. Dobrze, odbicie od linii. Chyba zrobimy... Nie, jeszcze nie. Ja mam pomysł. Robimy finishera. I od razu podpięcie. Jeden, dwa i trzy. Nie ma! Niestety. Nie trafiłem jak. Dobrze.
Skok. Niech tam sobie chwilę poleży. O nie. Idzie. Nie, jednak nie. Aj, Jezu. Chciałem zrobić kontrę. O nie, on ma finishera. Roman Reigns ma finishera. Dobrze. Teraz. Ta, o nie. Ja mogę tu zostać wyliczony, tak mi się wydaje. Nie. Czy zostanie? Nie, nie. Dobrze. Obijamy Romana Reignsa. Chodź, chodź. No chodź. Uda się? Nie. Pyk, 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 okej. Dostał. Bym już mógł wygrać, zapewne. Jakbym podpiął, ale ja jeszcze poczekam. No co jest? Kontra. Teraz ja robię kontrę. Kontra kolejna. Zrobiona przez Romana Reignsa. Teraz ja. Cody Rhodes. Kolejna kontra. Obudził się jakoś. Cody Rhodes. Daje radę. Widzowie. Ała. O!
Nie ma. Wow. Ale dostałem. Kurde. Nie, teraz okej, prawie. Dobra. Kontra. Dobrze. Jest. Jest mocno. Nie ma. Kontra. Chodź. Idziemy na stół. Chodź. Roman. Chodź do mnie. Wejdź na stół. Proszę. No weź, przyjdź tu. Co nie zwalaj mnie? Ała. Nie, proszę, nie! Nie klepnij, tylko nie, nie! Klepnę. Albo. Dawaj. Klikaj to, Antek. Nie, nie klepnę. Dam radę. No idź do ringu, bo zostaniesz super finisher. Chodź. O kurde, to teraz on mi zrobił finishera. I przegrałem. Co ja najlepszego zrobiłem? Nie mogę. Tak blisko i bym wygrał. Mogłem się z nim nie bawić. I bym wygrał. Trochę się pobawiłem. I przegrałem przez zabawę z Romanem. Niestety. No to pa widzowie. Prawie udało mi się wygrać.